Witam serdecznie, kochani. Jest to duży rozkład, znaczy duży, jest to rozkład na kwiecień i maj, na te najbliższe miesiące po zaćmieniach. Słuchajcie, trochę ściszyłam muzyczkę. Po zaćmieniach. Zobaczymy, w jakim kierunku pójdzie energia u nas wszystkich po kolei, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, słoneczka, że u Was jest dobrze. Właśnie jestem przed samymi zaćmieniami, więc energia jest silna. Słuchajcie, u mnie też. Taka trochę nawet drenująca, czyszcząca, ale Merkury na wstecznym daje też popalić, słuchajcie, i przejście Neptuna do Barana, no szczególnie chyba dla znaków wodnych daje dużo silnej energetyki. Więc słoneczka, zobaczymy co i jak. Dajcie znać w ogóle jak u Was w komentarzach i jak się czujecie przy tych zaćmieniach, co się u Was wydarza. No nie szczegóły, bo wiadomo, ale jak się czujecie, jak Wasze samopoczucie, bo jest to dla mnie ważne. Na wstępie w ogóle chciałam Wam też podziękować, że jesteście ze mną. Serdecznie Wam dziękuję. Zapraszam na rozkłady osobiste. Rozkłady osobiste już od jakiegoś czasu realizuję przez kamerę osobiście, nie nagrywając filmu, ale osobiście pracując z klientem. Także zapraszam Was, kochani. No i słoneczka moje, zaczynamy, tak? A my mamy teraz sezon baranka, więc zaczynamy od baranków. Pójdziemy po prostu znakami po kolei, dobrze? Także baranki, co po zaćmieniach, kwiecień i maj. Co po zaćmieniach, kwiecień i maj. Patrzcie, ale macie kartę. Baranki, co po zaćmieniach, kwiecień i maj. Co po zaćmieniach, kwiecień i maj. Muszę tu świecę sobie, słuchajcie, bo mam takiego bola, że ło. Co po zaćmieniach. Dobrze. Co będzie dla Was jasne i klarowne? Baranki, kwiecień, maj. Co będzie jasne i klarowne? Co będzie dla Was jasne i klarowne? Baranki. Co będzie przed Wami ukryte? Kwiecień i maj. Co będzie przed Wami ukryte? Baranki. Co będzie przed Wami ukryte?
Nad czym wypada popracować, baranki? Nad czym popracować? Nad czym popracować? Co zostawić za sobą definitywnie? Definitywnie zostawić za sobą baranki, kwiecień, maj. Definitywnie zostawić za sobą baranki, kwiecień, maj. I kochani, rezultat. Tak. A na końcu będzie karta rada od Kronik Akaszy. Kochane baranki, po zaćmieniach, jaka ogółem u Was przychodzi energetyka. I faktycznie u Was jest, słuchajcie, zakończenie jednego etapu i wejście w drugi. Macie kartę świata. I słuchajcie, zakończenie jakiegoś bronienia, jakiejś samoobrony przed czymś. Zakończenie jakiejś sytuacji, która wymagała waszego, tak jakby waszej postawy, ale tej waszej postawy w ciągłej samoobronie. Wy tak jakby wiecie, że wam się należy również coś od życia. Natomiast tutaj, kochani, tu tak jakby było, mam wrażenie, ciągłe odmawianie sobie czegoś, bo nie wypadało, bo na przykład jestem ojcem, bo tu mam kapłana, tak? Bo byłem żonaty, bo jestem żonaty, bo się boję, bo jestem stary. I właśnie ta karta świata mówi o tym, że tego już jest koniec. Zakończacie taki etap, ja bym powiedziała, dołka psychicznego w waszym świecie, w waszym życiu.
Co będzie jasne i klarowne? Jasne, karta sprawiedliwości, słuchajcie. Wiecie o tym, że jest to karta karmy, czyli to, na co sobie pracowałem, to teraz do mnie przychodzi. I wiecie co, tu mi się ewidentnie pokazał Neptun w Baranie. Ten Neptun Wam tak jakby otwiera drogę do takiego bardziej duchowego wejścia w samego siebie, do duchowego podejścia, słuchajcie. Tutaj będzie jakaś sprawa z osobą spod znaku wodnika, będzie wyjaśniana, klarowna, wyjaśniana, rozwiązywana. Niekoniecznie spod znaku wodnika, natomiast słuchajcie, natomiast na pewno podejmowane jakieś prawne kroki również w celu zakończania czegoś. Słuchajcie, karta gwiazdy mówi, że Wy chcecie już teraz tak jakby bardziej lekko podejść do życia, czyli z pełną wiarą Wam będzie się otwierała również taka droga do medytacji, bardziej będziecie wrażliwi, więcej będziecie widzieć, Wasza intuicja będzie silnie pracować, ale Neptun też powoduje zaćmienia czasami umysłu, więc trzeba uważać, zależy w jakim kontekście, w jakim układzie jest. Więc kochani, tutaj będzie zakończenie jakiegoś etapu to jest tak, jakbyście podjęli naprawdę takie słuszne kroki, rozprawiając się zupełnie z osobami dookoła siebie i rozprawiając się z sytuacją, gdzie w danej się znaleźliście. Karta gwiazdy Wam będzie towarzyszyła, będziecie czuli więcej siły w sobie. Kochani, co jeszcze mogę powiedzieć? Tutaj zakończenie będzie również jakichś kroków prawnych, jakichś sytuacji, gdzie była praca z jakimiś dokumentami, kroki prawne, nie wiem, adwokat na przykład, bo to może być praca z adwokatem, sprawy sądowe, sprawy administracyjne również, domowe sprawy również administracyjne. Ewidentnie tutaj jest tak jakby zakończenie tego etapu i wejście w taki naprawdę, słuchajcie, nawet w zadowolenie bym powiedziała. Wy ściągacie coś z kosmosu. Tutaj jest coś tak jakby czekanie na coś, co przyniesie Wam profity. Czekanie na coś, co pozwoli Wam ruszyć dalej, czego nie widzicie. Wiele osób może nie widzieć tutaj, słuchajcie, podróży do starszej osoby, podróży do rodziny, podróży do albo kogoś z podróży. Możecie nie wiedzieć, że ktoś może Was odwiedzić. Może być to osoba dużo, dużo starsza, osoba z autorytetem, ale też osoba, która, to może być ojciec, dziadek, tak? Jakieś tutaj są zależności rodzinne, tak? Co jest ukryte przed Wami? Ukryta też jest przed Wami Nie do końca możecie widzieć swoją postawę w takim sensie, że możecie być troszeczkę apodyktyczni, tak? Nie do końca wiecie, ja bym powiedziała, że nie do końca wiecie, jak tutaj podejść na przykład do kwestii rodzinnych, do ludzi w rodzinie, dlatego że jest tutaj pewien rodzaj u Was takich przyzwyczajeń, zachowań wyniesionych od Was z domu rodzinnego, tak? Gdzie może to u Was powodować takie wewnętrzne rozterki, tak? I tutaj, słuchajcie, coś przed Wami, nie do końca jeszcze wiecie, czy też wybierzecie się w podróż, coś, czegoś nie widzicie w celach rodzinnych, bo to się może wiązać z rodziną, tak? Po prostu nawet na święta gdzieś wyjazd, tak? Do rodziny, do dzieci, do matki, do ojca, do dziadków. Kapłan dla mnie to nie tylko ojciec, ale to w ogóle rodzina, tak? Autorytet, rodzina, wartości rodzinne, tak? Więc nie do końca jeszcze tutaj wiecie, może tutaj po prostu Wy na razie o tym nie myślicie, ale jednak ta podróż się u Was tutaj, słuchajcie, szykuje. Ale też osoby starszej, tak? Poza tym, kochani, wyjaśniające sytuacje się tu pojawiają rodzinne, wyjaśniające sytuacje również z osobą o wysokim autorytecie, więc może tak być, że tu właśnie się jakieś zadziewają sprawy sądowe, słuchajcie, z osobą wyższego stanu, tak? I to Wam pozwoli te rzeczy, te załatwienie tych rzeczy, nie wiem, czy to są rzeczy sądowe, czy administracyjne, czy jakiekolwiek, pozwolą Wam ruszyć dalej, tak? Słuchajcie, nad czym warto u Was popracować? Myślę, że nad wybuchami, nad nerwowością, nad zmiennością, nad zachwianiem, bo tu się ewidentnie pokazuje wieża i rycerz buław, nad takim zachwianiem, nad takim rozdawaniem, ja bym powiedziała rozsyłaniem emocji w kozi róg, czyli takie po prostu taka nicość emocjonalna, takie reagowanie emocjonalne, nerwy, tak? Za chwilę człowiek jest miły, fajny, za chwilę znowu szybko, taka zmienność po prostu emocjonalna nad kłótniami, nad takimi drastycznymi sytuacjami albo nad, słuchajcie, nad zbyt nadmiernym, emocjonalnym odbieraniem wszystkiego wokół. Tak, że warto czasem naprawdę spokojnie i na spokojnie, bo to się Wam bardziej uda. Słuchajcie, co zostawić za sobą definitywnie? Słuchajcie, tutaj jest ciągłe myślenie Ja bym powiedziała, że tu jest ciągłe myślenie o pieniążkach. Tu jest ciągłe takie... Ja mam wrażenie, że wasza postawa to jest ciągle, to jest moje, to ja na to zapracowałem, to jest moje. I takie ciągłe, to jest na pewno nie do wszystkich, kochani. To jest takie odmierzanie, ocenianie kogoś pod pryzmatem pieniądza, czyli ten jest cool, kto ma dużo, tak? Czy coś tego typu. I kochani, definitywnie zostawić takie myślenie, tak? Tu jest nawet praca i ja mam wrażenie, że tutaj, słuchajcie, też życie na pewnych osobach starszych być może wymusza czas emerytalny, czas emerytury, bo tu się pokazuje ewidentnie, tak? I wszelkie takie myślenie o nowym początku pracy, gdzie już naprawdę możecie nie czuć siły na tyle, ja to mówię do starszych osób, żeby zostawić za sobą pomysł pracowania, tak? Pomysł pracy czy pomysł czegokolwiek, a zająć się naprawdę zdrowiem, definitywnie zdrowiem, słuchajcie. Więc ta karta świata, słuchajcie, ten etap, jak u większości ludzi, będzie wiele u Was zakańczał, wiele u Was zmieniał i zakończał naprawdę, słuchajcie, pewne etapy. Wy poczujecie w pewnym sensie taką lekkość, dlatego że Wy do tej pory, mam wrażenie, czuliście pewien taki ciężar, tak, na sobie, odpowiedzialność za coś, bo to jest taka odpowiedzialność za coś, za kogoś, tak, walka z ludźmi, tak, bo to jest walka ewidentnie, tak, asertywność, nadmierna walka, nadmierna dyskusja. No i wy, słuchajcie, będziecie to po prostu zostawiać, wejdziecie bardziej w takie horyzontalne patrzenie, w takie bardziej wyrozumiałe. No bardzo mi się, słuchajcie, tu podoba. Z przełożenia macie jednak te bezpieczeństwo, czwórka monet. Tu jest ciągłe trzymanie się tych nawyków takich, widzicie. Definitywnie zostawić to, czego się trzymamy, do czego się przyzwyczailiśmy. I tu nie chodzi tylko o pieniądze, tak? Tylko chodzi tutaj, słuchajcie, o to, żeby wartość pieniądza nie, jak to się mówi, żeby wartością pieniądza nie oceniać ludzi, tak? Bo to nie ma absolutnie nic wspólnego z wartością człowieka, tak? I to jest najważniejsze, kochani. I teraz, słoneczka, co Wam powie Kronika Akaszy? Zobaczymy, dobrze? Kronika Akaszy.
Dla baranków. Boska iskra, zobaczcie. I to mówimy o Neptunie. Ja pierniczę. Każda istota posiada iskrę boskiej świadomości do samorealizacji i rozwoju. Każda istota ma potencjał do osiągnięcia wielkich założeń i pragnień w celu samopoznania, świadomość istnienia, boskiego istnienia, boskiego natchnienia w każdym przejawie życia umożliwia uświęcony kontakt z innymi formami życia. Patrz na każdego człowieka, zwierzę i roślinę jak na przejaw boskiej inteligencji w ruchu. Dzięki temu osiągniesz stan zrozumienia i miłości. To jest właśnie ten Neptun w Baranie. Bardziej uwrażliwia, no i nakazuje wręcz, aby nie brać, nie oceniać drugiego człowieka pod pryzmatem pieniądza, tak? No, powiem Wam, że macie naprawdę bardzo ładne, zakańczające karty. Po prostu u Was zadziewa się sprawiedliwość, kochani. Moment. Przepraszam, kochani. No, także zakończę. Aha, coś jeszcze tu miałam powiedzieć. Przypomnij, tutaj pukają. <laughs> Kochani, tak, to jest takie, u Was to będzie takie oświecenie, takie zobaczenie naprawdę klarownie pewnych rzeczy w Waszym życiu, takie dostrzeżenie, oświecenie, taka jasność, jasność sytuacji, która do tej pory nie była dla Was klarowna. I Wy pod względem właśnie tego zakończycie pewien etap w Waszym życiu definitywnie, kochani. Także super słoneczka moi, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Tu jeszcze tak, przepraszam, co mogę powiedzieć, bo tutaj miałam to powiedzieć wcześniej i zapomniałam. Tutaj, słuchajcie, zbyt dużo bierzecie na siebie odpowiedzialności, bo tu są ewidentnie zbyt dużo bierzecie coś na barki, ale to Wam daje w pewnym sensie takie powodzenie finansowe, dobre samopoczucie, takie, kochani, zadowolenie i dobrze się czujecie sami ze sobą, tak? Także tutaj to się pokazuje, natomiast trzeba po prostu odejść od egoizmu, kochani. Od egoizmu, od tego, żeby po prostu nie polegać tylko na pieniądzach i tylko szczycić się pieniędzmi na przykład, tak? Czy na przykład, że pieniądz jest dla mnie najważniejszy i nic dla mnie się już nie liczy. Od takiej energii, kochani, musicie odejść. To należy zostawić za sobą, tak? Taka chytrość nawet bym powiedziała. Natomiast wejść w nową energetykę scalania wszystkiego, bo też As Monet to jest takie scalanie wszystkiego, tak? Kochani, także dziękuję Wam z całego serducha za Waszą obecność.
Dajcie znać, słoneczka, czy Wam się podobało, jak się czujecie, słoneczka, dobrze? No i kochani, tak jak mówię, możecie sobie, wiecie, że jak ja za mozolnie gadam, bo tak czasami gadam, ja wiem o tym, to słoneczka w ustawieniach, kiedy włączycie film, to w ustawieniach możecie sobie ustawić, kochani, możecie sobie ustawić szybkość odtwarzania. Ja zawsze sobie, słuchajcie, przyspieszam do 1,5 lub 1,25 i wtedy mi to szybciej schodzi, słuchajcie. <laughs> Bo jak ja słucham sama siebie, to kutwa nie mogę naprawdę czasem słuchać. Boże, taka gęba rozwleczona, <laughs> słuchajcie. Żartuję. Słoneczka, zapraszam Was do czytań prywatnych. Te czytania wykonuję vis-a-vis przez kamerę, bezpośrednio już z klientem, ale zawsze trzeba się umówić na termin, prawda? Wszystkie opisy będą, słuchajcie, cennik, wszystko będzie w moim opisie, także super, kochani. Wszystkiego co najlepsze, pozdrawiam Was, wszystkiego dobrego.